W tym filmie zagram jako Irak w Hearts of Iron cztery i postaram się nim tutaj coś zdziałać. Nie będzie to prosta gra, ja już tym grałem na live i wiem, że to jest bardzo trudne, ale dobra, najpierw sobie pójdę w ten cel i no jeszcze jakieś sobie badania tutaj ogarnę. Ja też mam tutaj modyfikacje, żeby te wszystkie badania i cele były robione szybciej, bo serio mi się tutaj nie chce czekać, aż to mi wszystko się ogarnie. Okej. Później sobie pójdę tutaj na zwrócenie się do Jordanii, no i tam jakieś podboje postaram się porobić, ale ostatnio jak tym czymś grałem na live, to to była tragedia. Też grałem Danią na live i serio fajna kampania mi z tego wyszła. Tylko że ja z live'ów nie, nie lubię filmów robić, więc to po prostu, no, będzie taka rozgrywka, bo tam też bym musiał to wszystko jakoś wycinać, wtedy też w tle grała muzyka i by ta muzyka grała dziwnie i może by mało kto na to zwrócił uwagę, ale ja zwrócę na to, ja bym na pewno zwrócił na to uwagę, a ja lubię, jak moje filmy wyglądają tak, jak ja chcę. Więc Danii też sobie kiedyś nagram osobny film, bo to jest serio fajne państwo na zagranie w Hearts of Iron. I też gram na wyłączonych celach e, historycznych, więc tutaj mogą się podziać inne rzeczy po prostu. Ja potrzebuję mieć dużo manpowera w polu, więc tutaj muszę ogólnie lecieć pod cele na manpower. Muszę rekrutować dywizję. W... Aha, dobra, mam w polu... Dobra, to chwila. To nie wiem, coś takiego, ile mi się teraz będzie rekrutowało. Okej, to powinno wystarczyć, żeby dalej lecieć w tym drzewku. Więc dobra, niech mi się to już rekrutuje. Ja tutaj będę jeszcze robił cele pod manpower, żeby mieć go jeszcze więcej, bo manpower jest zawsze przydatny. O nałożeniu embarga. Dobra, może być. Embargo na Włochy może być. Okej, co teraz? No muszę poczekać, aż mi się dywizję ogarną, to może coś pod przemysł. Yy, to fabryka wojskowa to się przyda. A to już sobie mogę wystawić, to sobie wystawię. I ja na ten moment coś produkuję ciekawego? Nie, nawet nic nie buduję, to fabryki cywilne zacznę sobie tutaj robić, bo one się przydadzą. Gdzie są produkcje? Nie dostrzegam. O, produkcja. No, karabiny póki co robię. A dobra, mogę jeszcze sprzęt wsparcia robić, on też się może przydać w sumie. Pakt z Sadaba. Można podpisać ten pakt. I mogę już się teraz zwracać do Jordanii, więc można to zrobić w sumie. No i świetnie, oni są teraz zależni ode mnie, ta? Ta. No i fajnie. Okej, to idziemy tutaj dalej. Regionalna integracja militarna. To dobra, to są fabryki wojskowe i cywilne i tutaj później żądanie Palestyny. Co najmniej czterdzieści pięć tysięcy tej yy, manpowera w polu. No dobra, to się ogarnia. Okej, brakuje mi stali, to będę ją sprowadzał od Stanów Zjednoczonych, a nie mam fabryk cywilnych nawet na to, okej. Już powinienem mieć. No mam dwie fabryki cywilne. Chwila, może z czymś lepszym bym zaczął handlować. Związek Radziecki będzie dla mnie lepszy, no, bo jest bliżej. Zrobię sobie coś takiego, dalej jakieś badania. Ej, też przypomnę o wbiciu na serwer Discord, gdzie aktualnie trwają zapisy do Wojny Widzów Age of Conflicts. Wchodzisz tam, wchodzisz na ticketa, podajesz położenie, kod hex koloru i nazwę twojego państwa i powinieneś zostać zapisany. No świetnie, ej, mam Palestynę. Nie, a, no, Palestyna, świetnie. To mam już trochę państw zależnych od siebie. Propozycja zjednoczenia Syrii, no to by było fajne w sumie. Tylko nie wiem, czy się zgodzą, raczej wątpię. To już nie wątpię, że to będzie tak dobrze szło aż do samego końca. Tu są jeszcze, tu jest jeszcze jakaś ciekawa ścieżka. Ogłoszenie Zjednoczonej Republiki Emiratów Arabskich. Aha, tutaj co jest? Aha. Kurde, to tutaj mogłem pójść. Tutaj można pójść pod odnowienie Hidażu. Nie wiem, poszedłem w tą ścieżkę, to już tutaj będę dalej szedł. Czemu dalej nie mogę iść? Ha, musi jakiś gostek być przywódcą kraju, ta? Potencjalne cele wojenne. Mam cel wojenny na Arabię Saudyjską. Hmm, ale nie wiem, czy by ta wojna miała prawo wyjść. Musiałbym sobie wojsko dorekrutować. I nie wiem, robić jakieś tutaj po prostu badania pod yy, Badania, chwila, pod przemysł. Gdzie tu jest klikało pod przemysł? Oho, wojna domowa w Związku Radzieckim. No, był lag, to, to łatwo się ogarnąć, o co, co się dzieje na świecie. Okej, mamy dostępy wojskowe od wielu państw, to fajnie. Pyk, potencjalne cele wojenne. Póki co nie mam za bardzo wojska, chociaż już mam. Hmm, ile? Mam dziewiętnaście dywizji, czy by to miało szansę wyjść? Mogę jeszcze pokraść dywizję od moich wasali, o ile cokolwiek mają. Ci mają zero. Syria powinna coś mieć. zero, aha. To idziemy się bić. Tylko moje wojsko się musi jeszcze rozstawić w sumie na tych prowincjach i sobie zobaczę, jak tutaj wygląda ee, przy, ta budowy, jak wyglądają linie kolejowe. To bym mógł coś takiego dobudować w sumie. Czas do zakończenia sto trzy... Dobra, to jednak chyba nie będę czekał. Nie, nie, nie dostrzegam sensu czekania. Tylko chwila, nie wiem, czy będę atakował z terenu swojego, swojego wasala, bo to by się mogło zakończyć tragedią. Ha, oni tutaj mają jakieś dywizje już przy granicy. Okej, podejmę próbę dziewiętnastoma dywizjami. Tu wystarczy się gdzieś poprzebijać i już naprawdę będzie fajnie. Ale dalej w tym drzewku już nie pójdę, bo tu jest jakiś problem. Yy, Asir Makach. No to on musi zostać tutaj przywódcą kraju, a, a ja nawet nie wiem kto to. O, i to drzewko mi się samo z siebie zrobiło. I te cele mi się też same z siebie tam robią. Ej, to fajnie. To to jest jakaś inna ciekawa ścieżka po prostu. Pakt z Sadabab. No i fajnie. Więc tego, z tej drugiej strony to można po prostu osobny film nagrać, no. Będę miał więcej pomysłów na filmy po prostu. Pójdę sobie tutaj i w ogłoszenie Zjednoczonej Republiki Arabskiej albo Wielki Irak. Ej, to są, to są ciekawe ścieżki w sumie, które mógłbym pójść, żeby zrobić jakiś content tutaj. Bo filmów z Hoja to ja naprawdę mogę dużo nagrać, ale się za to nie zabieram, bo ta gra jest jednak dosyć trudna. W sensie trudna, no niezbyt przyjemnie mi się w to gra. W sensie gra się w mi to przyjemnie, ale to jest jednak yy, trudne, to jest trudna gra po prostu. Okej, co się dzieje na Związku Radzieckim? No, koniec wojny domowej. Okej, tutaj sobie jakoś przejdę. Chwila tutaj. Pyk, aha, bo ja tutaj mam jakieś dywizje w ogóle dziwne, jakąś kawalerię, ale jakoś sobie radzę tutaj. Chwila, pyknie okrążenia. Chyba że już się wbijam tam na stolicę. Tu pyknie okrążenie. Ja już je widzę. Tutaj i tako. A te wojska tylko się wybronią, idą tako. A jeden, czemu jeden się wytwuje? Ty masz stanąć, gostek, i atakować. Bo ja tutaj widzę, ja myślę strategicznie, widzę rzeczy fajne, które mogę wykorzystać na swoją korzyść. Chwila, tu mogę im okrążyć jedną dywizję, a tutaj sobie zrobię jakiś kolejny cel pod przemysł. Okej, tu już jest okrążenie. Tu to mam dwa okrążenia, jedno zostało dobite, drugie też wypadałoby już w sumie dobić. Yy, w Rijadzie nie mam żadnego wojska, no dobra. Okej, co się dzieje jeszcze w Hiszpanii, ale mnie to niezbyt obchodzi. Odejście od funta, tu są, tu jest dużo fajnych celi pod przemysł. Strajki, okej, strajkami sobie poradzę. Okej, tutaj będzie, tutaj pyknie kolejne okrążenie. No i świetnie. A ja mam jakieś lotnictwo? Mam dwadzieścia pięć samolotów, podepnę je pod generała i dominacji powietrza nie mogą robić. To będą robili bliskie wsparcie po prostu. No i świetnie. Ty, no to z tą Arabią powinienem sobie już tutaj poradzić. Tylko chwila, bo oni mnie tutaj jeszcze gdzieś przepychają. Okej, pyk, pyk, okej. Jest git tutaj. Chwila, bo tu się trzeba obronić, bo tu jest okrążenie fajne. Tylko że ja tu jestem jeszcze atakowany. A jak oni się tutaj odbiją, to będzie słabo. A to zawsze jest, będzie jedna dodatkowa dywizja, którą, którą można im po prostu zniszczyć. Chwila, zły cel robię, ale to już mniejsza w to. W sumie robienie celi pod wojsko też jest spoko opcją. Chwila, wolne fabryki wojskowe.
To w broń to trzeba dać, bo broni mam naprawdę mało. Mam więcej fabryk cywilnych, więc fajnie. Bohaterowie produkcji, no spoko. Idziemy na Mekkę tutaj. Pyk, tu jest pusta kratka, tu można po prostu wejść, tutaj można wejść, to będą kolejne okrążenia po prostu. No i świetnie. Ej, ale to rozegrałem i chwila, tu przez Medynę, bo to jest ich następny victory point. Chwila, aha, bo oni nie są w wojnie, to do broni. Okej, teraz mogę z ich terenów sobie tu zaatakować i oni kapitulują. Ja sobie mogę po prostu wziąć wszystko. Ej, no i fajnie, fajne mi to Królestwo Iraku tutaj wyszło na ten moment. A ja gram dopiero piętnaście minut, to jest naprawdę niedługo. A ja coś tutaj będę mógł ciekawego jeszcze zrobić? Ta, będę mógł. Dobra, to idziemy dalej w drzewku. Pyk. I teraz jeszcze chwila, muszę sobie zrobić yy, dywizję pod garnizon. Kawaleria, tereny okupowane, tajna policja, kawaleria. To jest ta? Ta, okej. Bronie jakieś, jakieś tam mam. No i fajnie, tylko mój przemysł dalej nie należy do najlepszych, a w sumie to wygląda tragicznie. Te fabryki cywilne będą się naprawdę długo robiły. Ja nie wiem w sumie, co z tym faktem zrobić. Nawet samolotów nie mam żadnych pobadanych, nawet nie wiem, czy będę je badał w tym filmie. Czy widzę sens robienia tego? A co tutaj dalej? Poszerzenie federacji. Aha, to to jest taka bardziej pokojowa ścieżka. Ta ścieżka mi trochę przypomina pokojową ścieżkę Niemiec. No to spróbujemy poszerzyć federację. To miałbym wtedy fajny tytuł już, tytuł już na film. I chwila, dobra, tutaj minister spraw wewnętrznych oraz ten może być. Dobra, personel wojskowy, atak armii. Muszę zrobić jakieś cele wojskowe. Legion Wolnych Arabów. No dobra, ogarnę to. Wtedy będę mógł sobie lepszych tutaj gości od wojska po prostu wy- powybierać. A ja też przypominam o łapce w górze, zostawienie suba, tego typu rzeczy, bo o tym nie powiedziałem wcześniej. Okej, kolejny cel się zrobił i to mi coś dało? Może w decyzjach coś mam? Okej, zaprośmy rząd Jemen i działanie tutaj jakieś przeciwko tam można zrobić. Zjednoczenie Zatoki Arabskiej. A ja będę się musiał tutaj bić z Iranem? Nie. Kurde, ja tutaj bym się jeszcze musiał z tym, z yy, Wielką Brytanią klepać, to ja tutaj muszę się po prostu polepszyć. W sensie muszę sobie lepsze państwo o wiele ogarnąć. Okej, ulepszone radio, lepsza broń. Leg- Gdzie jest Legion Wolnych Arabów? To sobie to wyszukam. Legion, kurde, to musiał iść po prostu w inną ścieżkę. No to w tą ścieżkę pójdę po prostu na innym filmie, który pewnie będzie niedługo. A coś ten Jemen zdziałał? Nie, dwa dni jeszcze, okej. I coś się wydarzyło? Nawet na nich uzasadnić celu wojennego nie mogę. Może zmienią zdanie. Ha, nawet nie dostałem na nich celu wojskowego, w sensie celu wojennego. No dobra, no to trochę tragedia. Chwila, to niech mi się zrobi i od razu lecę robić to. W decyzjach coś mam dodatkowego? Nie. Kurde, jakbym mógł na nich uzasadnić cel wojenny, to by było fajnie. A ja nawet tego tutaj zrobić nie mogę. Kurde, ta pokojowa ścieżka na Irak nie jest tak w sumie ciekawa. W sensie jest ciekawa, ale no nie wyszło mi. To tutaj, to tutaj po prostu więcej zależy od R N G, a mniej od samych twoich umiejętności, które no moje umiejętności w Hearts of Iron i tak do najlepszych nie należą tak naprawdę. Jest jeszcze jedna szansa, żebym tutaj cokolwiek zdziałał i stał się tutaj obrońcą yy, zatoki całej, ale tutaj musi dojść do wojny pomiędzy aliantami, których nie ma, są między aliantami i kimś tam.
Tutaj wymaganie, wsparcie działań wojennych aliantów, czyli ja muszę dołączyć do aliantów wtedy i wtedy będę mógł zostać obrońcą Zatoki Perskiej oraz ogarnąć sobie Jemen, ale to będzie mega trudne do ogarnięcia. Ten film na ten moment po zmontowaniu trwa dziewięć minut, a ja nie chcę tak krótkiego filmu robić, więc ja tutaj jeszcze coś dogram, bo to może być serio ciekawa rzecz, tylko czekanie na tą wojnę jednak trochę zajmie. Okej, Zjednoczone Królestwo wypowiada wojnę. Co ja teraz muszę zdziałać? Poprawiać relacje? Wysłać atasze? O to chodzi? Hmm. Ja chyba jakiegoś, jakiś event tutaj po prostu potrzebuję. No nie, no to w taki sposób nie wyjdzie. Więc ja tutaj naprawdę nic więcej nie zdziałam, nawet tutaj nic nie mogę zrobić. Bo tutaj nawet do wojny pomiędzy aliantami oraz osią nie wyjdzie, ponieważ wyłączyłem cele historyczne i tutaj jest niemiecka junta wojskowa, która należy do czeskiej ententy w ogóle. Ej, ja, co tu się dzieje w ogóle? To jest jakaś wojna? To jest jakaś wojna, która w ogóle omija całe moje państwo. No ej, ja chcę tutaj robić content, a tutaj się takie rzeczy dzieją. No patologia, po prostu patologia. I jak mam, mam tutaj jakiś ciekawy film zrobić? Doszło do wojny czeskiej ententy, która wygląda tako, pomiędzy aliantami, która wygląda tako. I to wszystko dosłownie mnie omija. A mi Wielka Brytania gwarantuje niepodległość. No nieźle. Ale mogę uz- uzasadniać cele wojskowe. sto pięć dni na Jemen, Zjednoczonego Królestwa nie podbija, a oni są w aliantach. No to, no cóż, no to to po prostu nie wyjdzie. Ale sobie tutaj Jemen chociaż podbiję. Zrobię wszystko, co po prostu w mojej mocy, bo z aliantami to tutaj naprawdę nie ma co się bić. Bo nie wiem też jakim tutaj wyjdzie. No przecież, czy bot byłby w stanie tutaj wy- wyprowadzić jakiś desant na Zjednoczone Królestwo, żeby cokolwiek tutaj się więcej wydarzyło? No wątpię, to pewnie tutaj będę musiał czekać z pięć lat w grze, a ja nie mam tyle czasu, w sensie w prawdziwym świecie nie mam tyle czasu, żeby to nagrać. Chcę iść spać dzisiaj, się nie wyspałem i chcę się wyspać. To też jest powód, dlaczego ten film w sumie nie, nie jest taki długi jak zwykle. Mógłbym się też w sumie pobawić w aneksję tych wszystkich tutaj moich marionetek, ale to też by mi zajęło naprawdę długo. Bym im tutaj musiał infrastrukturę rozbudowywać, a sam mam ją tragiczną. Nie wiem, jakieś tutaj wysyłać te, yy, wysyłać wsparcie? Nie, chwila. Lend-leasy wysyłać, no lend-leasy bym musiał. Spróbuję to zrobić po tym, jak podbiję Jemen, bo ja wiem, jak to działa, ale nie jestem w tym zbyt dobry. Ale jeżeli nie spróbuję, to nigdy nie będę dobry w sumie. Polska kapituluje. I Czechosłowacja przejęła ich tereny w ogóle. Jak to Czechosłowacja wygląda? Co się w ogóle podziało w tej, tej Europie? Radziecka Austria, która jest z komuchami we frakcji, a komuchy też się biją z aliantami. I to wszystko na świecie omija moje państwo, kiedy ja chcę content robić, kiedy ja dosłownie włączyłem nagrywanie i chciałem film nagrać. A jeśli film ma być ciekawy, to jednak coś się tutaj musi dziać. Polepszymy sobie coś, coś takiego, ja z artylerii nadprodukuję. To w sumie nawet nie ma co tej piechoty dodawać, tylko po prostu sobie ją przeklikać. O, nie mam manpowera teraz, ale co z tego? W sumie nie ma co tych dywizji rekrutować, wolę to sobie trzymać po prostu w manpowerze. Nawet Butan dołącza do tych wojen, nawet Butan się coś tutaj pobawi, a ja się nie pobawię. Butan się tutaj bije, aha. A co tutaj się w ogóle dzieje? Aha, okej. No, wszystkie państwa są w stanie wojny poza moim. No w sumie dobrze, na tym polega obrona państwa też, ale ja chcę, żeby coś się tutaj działo. No w sumie już się powtarzam. Ja tutaj mam jakieś problemy z zaopatrzeniem, jak mi się tego Jemenu nie uda przebić, to ja nie wiem, co zrobię. By musiał sobie chwila koleje tutaj jakieś dorobić, bo tutaj nie ma kolei kompletnie. Takiego, coś takiego i niech mi się to szybko robi, to ile mi to zajmie? Dobra, chwila. Po prostu wojna się minimalnie opóźni, chyba że sobie kliknę. Aha, to tylko pod za, ten, pod supply huba to działa, no dobra. I dziesięć dni jeszcze muszę poczekać i nie będę miał tutaj problemu z zaopatrzeniem. W sumie teraz nie mam, nie no, trochę są. Jednak są problemy z zaopatrzeniem. Dobra, wypowiem już im wojnę, żeby później nie było, że oni dołączą do jakiegoś sojuszu. Teraz raczej nie powinni dołączyć. Oni coś tam mnie poatakowali, przez chwilę się trochę wypalili. No rób się. Aha, oni mnie tu będą atakować i to mi się nigdy nie zrobi. Okej, zrobiło się. To już nie ma tragedii, moż można po prostu puścić plan. Dobra, bo widzę, że z tym Jemenem są minimalne problemy, ale ja sobie z tym poradzę. Po prostu sobie zrobię takie omyczki. Piechota, piechota, wsparcie artylerii, artyleria. Okej, niech będzie coś takiego. Artyleria mi się już produkuje. Aha, mam, dobra, mam straty w artylerii. To chyba źle. No ale mniejsza w to. Chwila, to tą artylerię mogę po prostu sobie usunąć. Ja dostaję jakieś tam lend-lease'y, więc fajnie. Okej, usuwam sobie artylerię. Powinno być trochę lepiej. Okej, dywizje wystawione, mam zero manpowera. Jeśli mi się nie uda przebić Jemenu, to film się kończy. Bo się troszeczkę już tutaj poddenerwowałem. W tej grze jest się łatwo poddenerwować. To tako? Ty tutaj stój, gostek. Chwila. Tak, niech oni nigdzie nie idą, tylko po prostu spróbują zaatakować. No to musi wyjść. Będzie śmiechu warte, jak nie wyjdzie. Dobra, jak nawet z Jemenem mam tutaj problemy, to to już jest koniec.